Witajcie kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj witam Was na takim filmiku podsumowującym miesiąc sierpień. Ja jestem z tego miesiąca niebywale zadowolona, przede wszystkim dlatego, że był to mój główny miesiąc urlopowy, a więc miałam naprawdę wiele, wiele dni cudownego odpoczynku od pracy. Co za tym idzie, jeszcze cudowniej czytało mi się książki. W sierpniu udało mi się pomimo urlopu wcale nie przeczytać wiele, wiele więcej, no bo jednak głównie skupiłam się na tym, żeby chodzić po górach i zwiedzać, ale przeczytałam dziesięć książek. I o dziwo, w podziale na gatunki tym razem wcale nie zwycięża i nie prowadzi stawki kryminał i thriller. Wyobraźcie sobie, że prawdopodobnie głównie za sprawą maratonu chudzinków stało się tak, że te wyciągnięte przeze mnie na chybił trafił chudziutkie książki, krótkie formy, okazywały się głównie literaturą piękną. I przez to właśnie to one jakby przebiły tą stawkę, no bo było ich aż pięć <laughs> i spowodowały, że właściwie cztery z tych pięciu były literaturą piękną i w porównaniu jeszcze z pozostałymi tymi pięcioma książkami po prostu przeważyły szale. A więc może zaczniemy właśnie od tego gatunku. Tak sobie myślę, że gdybym miała tak jakoś pogrupować, znaczy może nie pogrupować, ale gdybym miała jakoś je układać na podium te sześć książek, to zdecydowanie najpiękniejsze z nich i najsilniejsze we mnie emocje wywołały trzy książki. Symfonia w bieli, którą jeszcze w dodatku no, w pięknych plenerach czytałam, więc to była prawdziwa uczta dla duszy, naprawdę przepiękna książka. Oczywiście Migracje, które są chwalone wszem i wobec. Ja się bardzo nastawiłam mocno na nie, więc aż tak nie byłam zachwycona przez to, że bardzo dużo pochlebnych już opinii słyszałam i gdzieś tam, wiecie jak to jest, jak myślicie, że coś będzie tak już w ogóle wow, no to w tym momencie bardzo wysoko stawiamy sobie poprzeczkę, ale gdybym nic o tej książce nie wiedziała, to rzeczywiście też byłabym, byłabym bardzo, bardzo mocno zachwycona. I ostatnią z takich trzech mocnych literatur pięknych, które we mnie zostaną, jest Obrączka ze słomy. A więc troszeczkę taka historia poprzeplatana literaturą wojenną, więc jest to troszeczkę, myślę, nawet tam autobiografii właśnie tej pani Nepomuckiej. No w każdym razie czyta mi się to fajnie i jest to pierwszy tom z trzech, więc jeszcze przygoda nie jest zakończona.
Pozostałe trzy książki z literatury pięknej to, a przepraszam Was jeszcze, jeszcze Sukienka z mgieł. Ojejku, ta ostatnia przeze mnie przeczytana książka Chmielewskiej. To nie jest żaden kryminał, mimo że Joanna Chmielewska. To jest przepiękna, dramatyczna opowieść, trochę obyczajowa, trochę z literatury pięknej, naprawdę niesamowita, o pewnej kobiecie, która y, tworzy niesamowite miejsce, tworzy kawiarenkę, gdzie spotykają się ludzie i sami dla siebie są lekarstwem. Y, to nie miało tak być, nie miało takiego celu, ale gdzieś tam ta herbata, kawa i ciastko staje się tłem dla relacji międzyludzkich, które w tej kawiarni odżywają. Tutaj ludzie, można powiedzieć, się rodzą na nowo, planują, po prostu zmieniają swoje poczucie własnej wartości. No coś, naprawdę ta książka jest super, bardzo Wam polecam. Także w sumie to cztery książki z, z literatury pięknej, jestem nimi wszem i wobec zachwycona. Symfonia w bieli, Migracje, Sukienka z mgieł i Obrączka ze słomy. Pozostałe dwie gorsze to Tajemnica pani Ming, bardzo króciutka, taka do poczytania na raz, bardziej przypominająca opowiadanie, oraz Nemezis o rozwoju choroby polio yy, za granicą. Jeśli chodzi, kochani, teraz o kolejny gatunek, a więc tak, moi drodzy, mój ulubiony kryminał i thriller, to o dziwo przeczytałam ich tylko trzy. I to są, wszystkie trzy były absolutnie świetne, a więc mamy tutaj W cieniu Babiej Góry i Więcej niż jedno życie, czyli zaczęta przeze mnie przygoda z panią policjant Barbarą Zajdą, która się wywodzi z Zawoi, zresztą miejscowości, którą ukochałam na tych wakacjach. I na pewno o Barbarze Zajdzie będę czytała wszystkie książki, jakie będą. Także ten cykl Ireny Małysy podoba mi się niesamowicie, nawet gdy nie występują w nim góry. I druga część właśnie Więcej niż jedno życie, gdzie już zmieniamy miejsce scenografii, jest głównie Kraków i choroby dzieci na <clears throat> pierwszym temacie. Ale oczywiście wszędzie są też trupy, no bo są to kryminały i zagadki do rozwiązania. I trzecia książka, taki klasyczny kryminał o dziwo w wykonaniu Stephena Kinga, czyli Billy Summers. Bardzo gruba pozycja, ale wcale ta grubość nie powoduje, że gorsza. Jest super historia, super mi się czytało. Oczywiście też na urlopie, więc to pewnie też ma znaczenie, ale taka właśnie yy, o jednym w sumie głównym bohaterze, z którym no, splatamy swoje les, losy i mu kibicujemy, pomimo tego, że jest płatnym zabójcą. Więc pomyślcie, jak musi być to zgrabnie i cudownie stworzona postać literacka. No i ostatnia już książka, którą zaliczyłam do takiego troszeczkę obyczaju, a troszeczkę lekkiej fantasy, To jest książka, która jakby no, zawiera takie elementy, wiecie, realizmu magicznego, zawiera jakieś elementy niemożliwe do przydarzenia się w życiu codziennym i jest to historia również Stephena Kinga, chudziutka, pod tytułem, pod tytułem Uniesienie. Podobała mi się. Tak więc ogólnie w sierpniu mogę powiedzieć, że wszystkie te książki mi się podobały, tylko po prostu jakby najciężej czytało mi się Nemezis. Myślę, że z racji i tematu, i tego właśnie stylu pisania. Natomiast ogólnie jest to pisarz bardzo znany też, Roth, także myślę, że spróbuję jakieś inne jeszcze jego powieści czytać, ale no, na tle tych wszystkich pozostałych ta książka wypadła naj, najbladziej, co nie znaczy, że jest ona nieciekawa, bo tak naprawdę wszystkie te dziesięć książek były dla mnie super przygodą, super zabawą i bardzo Wam serdecznie je polecam. Może któraś z Was, właśnie któraś z tych książek Was zainteresowała. Ja generalnie powracam znowu bardziej w kierunku kryminału i thrillera. Teraz obecnie sięgnę po znowu kolejną mi nieznaną polską pisarkę i właśnie taką historię kryminalną. Czy mi się spodoba, zobaczymy. Na razie no, zaczynam jakby wrzesień od kryminału. Nie robię sobie jakiejś takiej tematyki, wiecie, że ten miesiąc to będzie tylko taki gatunek. Myślę, że znowu będę troszeczkę poprzeplatać, trochę zimy, trochę lata. Może też coś tematycznego związanego z jesienią, też już mi po głowie chodzi, że, tak, że taki filmik powstanie. Na ten sam wzór jak w lecie, a więc powiedzmy trzy książki z latem w tytule były, teraz będą z jesienią, trzy polskie i z jesienią w tytule trzy zagraniczne. Taki jest mój pomysł, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Jesień jest niby długa, ale mija tak samo krótko jak każda inna pora roku, a powiem Wam coś jeszcze, im człowiek jest starszy, tym czas jakoś dziwnie przyspiesza i jeszcze bardziej te pory roku nam uciekają przez palce. Tak więc kochani, dzisiaj odcinek bardzo krótki, ale myślę, że nie będę się rozwodziła na temat treści tych książek, a dzięki temu, że zamieściłam poszczególne numery vlogów i jeszcze raz Wam teraz taką rozpiskę wrzucę, to będziecie wiedzieli, że jeśli któraś z tych książek Was bardziej zaciekawiła i chcielibyście o niej usłyszeć czegoś więcej, dowiedzieć się czegoś więcej, bardziej szczegółowo, to odsyłam do mojego vloga, bo to im właśnie w nich poruszam szczegółowo te tematy. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. No i co kochani, zaczęliśmy wrzesień i znowu z przytupem, i znowu upał, i znowu gorąco, ale co tam? Jest jak jest. Ja powiem Wam, że i tak jesień kocham bardzo, to jest moja ulubiona pora roku. Tak wiem, dużo osób się z tym nie zgodzi, ale też o dziwo na, w takim świecie booktube'owym ta jesień też cieszy się dosyć dużą miłością, jak widzę wśród różnych właśnie tych youtuberów i youtuberek od książek. Także kochani, łączę się z wszystkimi, którzy jesień kochają. Trzymam kciuki za tych, którzy jesieni nienawidzą, oby Wam szybciutko to pora roku minęła. No a przede wszystkim życzę Wam wszystkim cudownych, cudownych i jeszcze raz cudownych książek do czytania. Do zobaczenia już wkrótce.